Hej! Witam na kanale Umywam Ręce, ja mam na imię Marysia i jeśli tak jak ja jest Ci bardzo gorąco oraz marzysz o tropikalnej podróży, to bardzo dobrze trafiłeś, bo dzisiaj zrobimy sobie mydełko, które wygląda jak tropikalny deser. Także zapraszam do oglądania. Zaczynam od połączenia moich olejów z wodorotlenkiem sodu i wlewam go bardzo powoli, a następnie wszystko blenduję i tak się właśnie tworzy mydło. Następnie dodaję zapach. Dzisiaj używam zapachu ananasowego, który pachnie jak taki rzeczywiście <laughs> słodki ananas. Dzisiaj będę potrzebowała trzech kolorów, także przygotowałam sobie dwa dzbanuszki i do jednego wsypuję żółty barwnik, do drugiego wsypię zaraz niebieski, a w tej różowej misce będzie kolor biały. Wlewam do pojemniczków tą bazę mydlaną, tak mniej więcej po połowie dzbanuszka. Do różowej miski wlewam biały barwnik rozpuszczony w wodzie i blenduję to z mydłem, a następnie zblenduję też ten żółty barwnik i niebieski. Teraz przechodzimy do robienia designu i dzisiaj będę robić taką technikę, która polega na wlewaniu różnych kolorów po kolei na siebie, a później będę je mieszać takim czymś w rodzaju drutu, ale to za chwilę zobaczycie. I najpierw wlewam biały, później niebieski, a potem jeszcze żółty. I tak po kolei, aż się nie skończą te kolory akcentowe. Tutaj mam przygotowany taki drucik, który oryginalnie chyba był wykorzystywany do cięcia ciasta. I ta technika polega na tym, że wkładamy go do samego końca, na sam dół foremki, później trochę wyżej i tak mieszamy tą masę, która jest tam w środku. I dzięki temu te kolory się przemieszczą i zrobi się taki mm, zakręcony wzorek w środku.
W tej misce ubijam oleje i masła, żeby zrobiły się bardziej puszyste i zaczęły przypominać bitą śmietanę, bo dzisiaj chcemy uzyskać właśnie taką konsystencję. I zaraz będę dolewać do nich wodorotlenek sodu, żeby zamieniły się w mydło. Ta część mydlana, którą wlewaliśmy wcześniej, już zastygła i teraz wyciskam na nią tą bitą śmietanę, <laughs> którą przygotowałam wcześniej. Będę z niej tworzyć taki stożek, czyli najpierw wyciskam po takie trzy stożki, później dwa i jeden na samej górze. Teraz będziemy robić polewę i w tym celu przygotowałam sobie alkohol i wsypuję do niego złoty barwnik i z tego stworzy się tam taka piękna, mieniąca się polewa. Nabieram polewę w pipetkę i wyciskam po troszku na samą górę. Jak to teraz oglądałam, to mi się przypomniało, jak byłam mała i jeździliśmy nad morze, można sobie było kupić tam taką bitą śmietanę w pojemniczku, właśnie z jakąś polewą, na przykład smerfową. I bardzo mi, mi to mydło <laughs> to przypomina, więc myślę, że to by mogła być taka polewa karmelowa, taki, w takim kolorze. Do dekoracji przygotowałam sobie takie ananasy papierowe i papierowe papugi oraz papierowe słomki, które pocięłam na takie mniejsze. I będziemy je teraz wciskać w tą bitą śmietanę.
Następnego dnia wyjęłam to mydło z formy silikonowej i teraz przekrawam je, żeby zobaczyć, co tam w środku wyszło. I jak widzicie, wyszedł nam taki wzorek. Na każdym mydle on będzie troszkę inny, bo to mydło wymieszało się w różny sposób na całej długości. Ale każde mydło ma bitą śmietanę, polewę, papugę, <laughs> ananasa i słomkę. I naprawdę dla mnie wygląda jak właśnie jakiś taki tropikalny drink może albo deser. Mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi chociaż na chwilę przenieśliście się do tropikalnego raju. I dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy jesteście Team Ananas czy Team Papuga i które mydełko wy byście wybrali. Zapraszam Was również do obserwowania mnie na Instagramie, TikToku oraz Facebooku, gdzie zamieszczam różne różnorakie rzeczy. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę oraz kliknąć subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnego filmiku. Zapraszam Was też do obejrzenia mojego poprzedniego filmiku o babeczkach jagodowych. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do widzenia.